Cześć. Już niedługo, za 36 dni, odbędzie się kolejna edycja, piąty Move Online, największy w Polsce turniej internetowy. Zapraszam Cię do zgłoszeń. Oprócz tego, że można wygrać oczywiście nagrody finansowe, to można zdobyć wyższą klasę, można mieć cel do treningów, można również dzięki temu teraz trenować, ponieważ jest to impreza artystyczna. Co więcej, zgłoszenia są do 22 lutego, więc zwróćcie na to uwagę, że zgłoszenia są wcześniej niż rozgrywany turniej. Proszę, żebyście tego dopilnowali. Z nowości. Ostatnio były dyplomy elektroniczne. Bardzo się wielu osobom spodobały, ale dostaliśmy też informację, że wiele z Was potrzebuje również takich dyplomów w formie zaświadczeń do swoich szkół, do placówek, gdzie się uczycie, żeby mieć potem na przykład stypendia. Więc przy kolejnej edycji połączymy te dwie rzeczy. Wszystkie osoby, które będą w finałach, otrzymają dyplomy tradycyjne, te papierowe, a oprócz tego najlepsze miejsca od C klasy oraz w Openach oraz zespoły będą otrzymywały dyplomy elektroniczne. To znaczy, po więcej rzeczy sprawdźcie regulamin, jest już na stronie, więc zapraszam do zapisywania się, do zgłaszania. Pomyślcie, w czym chcecie wystartować, bo konkurencja jest wielka. Ostatnio było 1000 prawie ponad 1000 startujących, więc jest co oglądać. No i ten super finał, który będzie w niedzielę o godzinie 19. Przypominam, niedziela 19, super finał, 7 marca. Zaproście znajomych, weźcie popcorn, coś takiego będzie się działo. Do zobaczenia, hej!